Serwus, dzisiaj na kanale recenzja zestawu Megalodon z serii Lego Technic. Ja jestem Łukasz, to jest kanał Brick O'Clock. Serdecznie zapraszam na odcinek. Startujemy! Tak jak wspominałem, dzisiaj będzie zestaw Megalodon z serii Lego Technic. Megalodon to olbrzymi, prehistoryczny, no powiedzmy rekin, no ryba. Ona mierzyła do 20 metrów długości, no i była władcą mórz. Generalnie zainspirowani twórcy Monster Jam stworzyli Monster Trucka, który jest inspirowany tą właśnie prehistoryczną rybą. Jest to zestaw 42134 z serii Lego Technic. No i co? I kosztuje katalogowo 89,99 zł. Wziąłem go jako jeden z czterech Monster Trucków, które wyszły z tej serii. Ten wydawał mi się najciekawszy, z najfajniejszą historią, dlatego też chciałem go Wam pokazać na kanale. Zobaczmy, co jest na opakowaniu. Na opakowaniu mamy zdjęcie tego potwora. Mamy informację o tym, że to jest pull and back, czyli jest tam mechanizm, dzięki czemu możemy go napędzać poprzez no jakby naciągnięcie, poruszając nim wstecz. Mamy informację, że jest 2 w 1, czyli możemy się spodziewać, że jeszcze będzie jakaś, no nie wiem, instrukcja do jednego zestawu. No zobaczymy. Wiek to jest plus 7. Oczywiście Monster Jam Megalodon, czyli nazwa zestawu. Oczywiście logo Lego Technic, logo Monster Jamu. No i informacja, że jest to dla dzieci powyżej 7 roku życia. Z tyłu opakowania mamy właśnie zdjęcie tego Megalodona oraz tej niskiej wyścigówki, którą też możemy stworzyć. Najfajniejsze jest to, że również w tej wyścigówce jest zainstalowany ten mechanizm no, napędu, więc całkiem fajnie. Na dole mamy też informację, że ma 1500 koni mechanicznych, że ma Supercharged V8 silnik, rozmiar jego opon, a także, że no oczywiście jego waga. Na górze opakowania mamy oponę w skali 1 do 1. Nie jestem pewny, czy to nie są przypadkiem ten sam rozmiar opon, który miał traktor John Deere. Musiałbym to porównać, ale może potem. Ok, zobaczmy, co jest w tym pudełeczku. To jest dosyć ciężkie, chyba około 300 elementów ma ten zestaw, więc będzie co składać. Oczywiście naklejki też są widoczne. Ok, lecimy rozpakować i zobaczymy, co będzie w środku. Moi drodzy, karton został nacięty lekko, więc będzie łatwiej mi go rozpakować. No i zobaczmy, co my tu mamy. Ja się zastanawiam, czy na nacinanie. Ok. No, kartonik jest mega cienki, ale sama zawartość wydaje się dosyć interesująca. Ok, zobaczmy. Zaczniemy może od woreczka. Mamy jeden woreczek bez numerka, drugi z taką drobnicą. No i trzeci również z drobnicą. Mamy tutaj nasz silnik.
Z logiem Lego. No, wydaje się dosyć porządny, nie miałem czegoś takiego jeszcze. Mamy tutaj czwarty worek z tymi czarnymi pinami. Trzy opony oczywiście, chyba są jednak mniejsze niż te z Johna Deere'a. No i zobaczcie, mamy tutaj na naklejkach paszczę naszego rekina oraz jego logo oraz skrzela. No, wydaje mi się całkiem, całkiem spoko. I zobaczmy, co jest w instrukcji. Instrukcja jest tutaj klejona, mamy tutaj oczywiście znaczek QR do zeskanowania. I tu instrukcja, jak to zrobić. Informacja o tym, że musimy dobrych tutaj długości użyć naszych patyczków, jak ja to nazywam. No i co, ile mamy punktów składania? Mamy punktów 87. Tutaj mamy porównanie do oryginału oraz te trzy pozostałe zestawy z tej serii. Spis elementów. No i to by było na tyle. Dobra, biegnę składać. Ok, zobaczyliśmy, jak wyglądał Megalodon. Moim zdaniem zestaw prezentuje się bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Te elementy właśnie związane z tym stworzeniem morskim wyglądają dosyć tak interesująco. Sama kolorystyka również na tle pozostałych tych Monster Trucków wydaje się dosyć oryginalna, więc to jest duży plus. Za 89 zł mamy jakby dwa zestawy. No ja nie budowałem tej wyścigówki, no ale możecie zobaczyć ją tutaj na przebitkach z instrukcji, więc fajnie kiedyś była taka właśnie taki trend, że z wielu zestawów szło zrobić kilka. Teraz w sumie tylko chyba z tych zestawów z kreatora, z tych najprostszych, a tutaj mimo tego, że ten zestaw jest całkiem, jakby wiecie, są te elementy, które budują tego rekina, mimo wszystko możemy zbudować inny i to jest jeszcze dane w instrukcji, więc fajnie. No i ta interaktywność, możemy tym zestawem bawić się no właśnie na dworze, nie wiem, na takim skateparku, budować jakieś rampy, ten napęd działa całkiem fajnie, no nie jest jakiś mega mocny, ale no rozpędzi nasz samochód całkiem fajnie.
Dodatkowo jeszcze muszę przyznać, że jest tak stworzony właśnie ten zestaw po to, żeby się nim bawić. Jest mało elementów, które mogą odpaść, aczkolwiek wydaje mi się, że w tych innych Monster Truckach jest właśnie mniej tych elementów, wiadomo, odstających, więc są lepsze do zabawy, ten może troszkę mniej, ale i tak wygląda całkiem fajnie, jak się go puszcza na jakichś tam rampach czy coś takiego. Dodatkowo jeszcze chciałbym powiedzieć, że no tak jak mówiłem na początku, minusem są te naklejki, no bo one są na takich elementach, które mają, postaram się, nie wiem, czy widzieliście to na przebitkach, ale no, mają takie zagłębienie, na które są naklejone, no i tam właśnie mogą się różne fafrachy, śmieci, inne dziwne rzeczy przyklejać, więc no jak zwykle naklejki minus, ale sam zestaw na duży plus. 89 zł. Katalogowo możemy go dostać taniej, gdzieś za około 60, 65. No i w tej cenie myślę, że naprawdę warto. Niekoniecznie trzeba mieć wszystkie te cztery samochody, aczkolwiek wtedy możemy, nie wiem, je rozpędzać, zderzać i tak dalej, więc wtedy pewnie mamy jeszcze więcej fanów z tego zestawu. Ok, ja zestaw polecam, mi on bardzo się podoba, te kły tego megalodona są rewelacyjne. Wielkie dzięki, że byliście, zapraszam do subskrypcji kanału, a także dania łapki do góry, to na pewno pomoże mi go rozwijać. Dzięki wielkie, cześć!